O. A, a co tam kurwa za chuj przyszedł, ha? Co tam za kurwa stoi pierdol... A, klient.
Wie pan co? E, Jest tutaj bankomat w pobliżu?
E, jest, jest, oczywiście, naprzeciwko, Flekka Bank.
Dobrze. Dobrze, to ja może podejdę, ja dobiorę pieniążki, bo ja z tego co widzę tutaj mam, <laughs> troszeczkę mi brakuje, ale pan poczeka chwilę, dobrze?
Jasne. Nic się nie dzieje, nie ma problemiku, czekam, czekam.
Podskoczysz.
Powiedziałem, nie mam żadnej żywności, kurwa, możesz iść do Czerwonego Krzyża. Nie będę was utrzymywał, kurwa, darmowej za te pierdolone.
O, Ohio, ja ten.
A, klient, Ohio, Ohio, kurwa, pewnie, Pokemony, kurwa, Dragon Ball, nie? <laughs> Zaraz się zajmę twoją furą, tak?
Y, Ja nie klient, ja y, praca, praca, bo
A praca, praca, jasne, praca.
Marcel Browarna.
A, dobra,
bo ja sadi, ja
To gdzie się
zapraszam, zapraszam
sadi.
kontaktować w sprawie wysyłki piwka wysłałem w.
do biura, zapraszam do biura. E, no to tak, a jakieś wykształcenie pan ma? Jakieś doświadczenie?
Y, Ja nie, u, ja mam y, u mnie w- wioska, ja naprawiał samochody Nissan.
Nissan, Nissan, a okej, a, a jakieś inne talenty?
I ja umiem śpiewać i, i umiem jeździć dobrze, szybko.
Jeździć dobrze, szybko. No nie ukrywam, mamy teraz, jak widzisz, no cały, że tak powiem, no warsztat jest zajebany, aż kipi w robocie, no. A, może akurat nie teraz, bo jest wieczór późny, ale no sporo tych pracowników też mam zatrudnionych. A, no jak mówię, no my nie szukamy na razie ludzi, ale jesteśmy otwarci, więc na pewno sobie ciebie zapiszę, że jakbym kogoś potrzebował, to absolutnie do ciebie nie dzwonić, kurwa, bo jesteś skończonym idiotą. Więc na pewno się odezwę jak coś.
Jasne, jasne, to ja
Bo wiesz, nie chcę obiecywać ci i tak dalej, ale jak widzisz, ja sam na tym warsztacie pracuję, no i no, szczerze powiedziawszy, no nie ma tylu klientów, żebym kogoś zatrudniać.
ja rozumiem. Rozumiem. Ja popytam w y, inne miejsca w takim wypadku, a tutaj y, przyjadę, jak pan poprosi.
O, o, super. A jeszcze wiesz, mam niekoniecznie w warsztacie, ale mam inną robotę. Na takiej kurierce, że trzeba rozwozić pewne rzeczy, dostawy, ale to um, muszę pogadać się z moim wspólnikiem, czy, czy mamy, czy mamy opcję zatrudnienia. I tu bym cię prędzej, tu bym cię prędzej widział właśnie w takiej robocie jako kurier.
Y, Jasne, jasne. Bo ja szybki, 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 szybki ja jest.
Oj tak, sipki, sipki. Sipki to możesz mi umyć w samochodzie. <laughs> Żartowałem.
Też mogę, mogę.
<laughs> Sipki, sipki. Dobra, słuchaj.
Nie no, nie no.
Jesteśmy na łączach, będę się do ciebie odzywał w sprawie mojego y, dowozowego interesu, dobra?
Y, Jasne.
Numer masz, y, możesz się odzywać. Na razie muszę spadać. Trzymaj się, wariacie. Piona, that's how puppy. Japonia, Jaloga. Trzymaj się, w kontakcie.